Witam. Nazywam się Patryk Hutyra, a to moja recytacja. Wersja ostateczna, wiersz Ja wciąż oddycham. Przeszedłem przez piekło, wzdłuż i wszerz. Czegoż ty, diable, ode mnie chcesz? Znam cię już lepiej niż ktokolwiek inny. Mieszkałeś we mnie i czułem się temu winny. Kiedyś morzem nienawiści dosyta cię nakarmiłem. Od kiedy wyschło czekasz, choć bardzo cię osłabiłem. Uwolniłem cię dawno, choć wciąż wracasz z powrotem. Nie wpuszczam cię, a ty dobijasz się z łomotem. Trochę jak Budda, który dostąpił oświecenia w więzieniu. Dostrzegłem, co wymykało się mojemu zrozumieniu. Niepotrzebne nikomu są mściwość i ataki złości. Nie jestem światu winien niczego, oprócz miłości. To, co było, to tylko preludium naszego sukcesu. Odbijanie się od dna to przyczyna tego procesu. Chciał mnie pokonać. Za późno. Nie czuję już zagrożenia. Nie ma we mnie już nic, co powodem dla potępienia. Najbardziej destruktywne, wszelkie emocje negatywne. Człowiek zło przedziwne, choć z natury jest niewinne. A kończąc, co to prawdy kolejne odkrycia, kto boi się śmierci, ten nie poznał życia. I tak kończy się wiersz Ja wciąż oddycham, który jest taki bardzo prosty w swojej konstrukcji i interpretacji. Po prostu wskazuje na bezsens denerwowania się na świat, na rzeczywistość, na to, co działo się w przeszłości, po prostu na przeszłość. Bo to tylko nasz materiał, z którego możemy rzeźbić i tworzyć. Kto boi się śmierci, ten nie poznał życia. To taka prawda, która się przewija w wielu religiach i wielu kulturach. W wielu, aczkolwiek to często bywa wypaczane. No. Chociaż to jest materiał, no, znaczy temat na bardzo obszerny materiał. Człowiek zło przedziwne, choć z natury niewinne. Co poeta miał na myśli? No szczerze to nie pamiętam dokładnie, bo to już było cztery lata temu pisane, jak nie lepiej. No ale to jest prawdziwe określenie, tylko co wtedy miałem na myśli? Hm, to jest ciekawe. Człowiek zło przedziwne, choć z natury niewinne.
Może raczej człowieka zło przedziwne. Wszystkie czyny, jakich się dopuszczamy, to tak naprawdę głupota, nieświadomość lub błąd. Więc nie jest to żadne mityczne zło, tylko po prostu głupota. A głupota to nic innego jak norma. Więc czy jest to coś, za co można winić człowieka, który przecież wcale wielkiej mądrości nigdy nie posiadł, oprócz pojedynczych istot, pojedynczych jednostek. Ciekawe. Może się doszukuje sensu na siłę. Nie. Albo nie. Może tak to właśnie miało być. Kończymy. Do usłyszenia. Do zobaczenia.